Witam. Serwis informacyjno-analityczny jest z Tobą w kontakcie System.GURU.Markets. Zacznijmy od ogólnych informacji o firmie. Jeśli jesteś zainteresowany, możesz wstrzymać film. Proponujemy dokładniej przeanalizować wszystkie wskaźniki badanej organizacji. Teraz przyjrzymy się głównym wskaźnikom spółki. Tempus AI Incorporated, ticker TEM. Przegląd przeprowadzono na podstawie danych z dnia 6 czerwca 2025 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma Tempus AI Incorporated należy do podkategorii dna. W porównaniu wzięło udział 54 firmy, co jest bardzo reprezentatywne. Podjęte decyzje zobaczymy na końcu filmu. Wynik dla spółki przedstawia się następująco: minus 9 na 10 punktów. Średnia ocena podkategorii minus minus 3,6 PKT. Jeśli spojrzeć na to szerzej, w kontekście całego rynku akcji w USA jako całości, zobaczymy, że średni wynik dla całego rynku akcji wynosi 1,8 punktu. Wobec oceny ujemnej 9 punktów Tempus AI Incorporated. Porównanie dynamiki ceny akcji spółki Tempus AI Incorporated i podkategorii udziałów. Możemy zobaczyć, że w ciągu ostatnich 12 miesięcy akcje spółki Tempus AI Incorporated wykazało zmianę o 0%. W stosunku do zmian cen w podkategorii minus 0,1%. Kapitalizacja rynkowa spółki Tempus AI Incorporated wynosi 10,15 miliarda dolarów. Z kapitalizacją podkategorii wynoszącą 66 miliardów dolarów. Wartość księgowa spółki szacowana jest na 0,3 miliard dolarów. Kapitalizacja księgowa tej podkategorii wynosi 19 miliardów dolarów. Porównując wartość rynkową i księgową akcji, widzimy, co następuje. Zajęty udział Tempus AI Incorporated w podkategorii przy ocenie kapitalizacji giełdowej wynosi 15,324%. Kapitalizacja wartości księgowej wynosi 1,598%. Ocena udziału rynkowego organizacji i kapitalizacji bilansowej podkategorii zła minus 1 PKT. Analizowana spółka ma zobowiązania dłużne w wysokości i 795 tysięcznych miliarda dolarów. Zobowiązania finansowe w stosunku do kapitalizacji księgowej stanowią 263% kapitału spółki.
Ocena poziomu zadłużenia spółki bardzo zła, minus 2 punkty. Wskaźnik ceny do zysku spółki wynosi 0. Ze średnią dla podkategorii wynoszącą 0. Ocena wskaźnika ceny rynkowej do zysku przedsiębiorstwa w porównaniu do organizacji z podkategorii bardzo zła, minus 2 PKT. Zysk za ostatnie 12 miesięcy wyniósł minus 721 milionów dolarów. Przyszłe zyski za kolejne 12 miesięcy nie są znane. Ocena wskaźników prognozowanego przyszłego zysku w porównaniu z podkategorią zła, minus 1 PKT. Wskaźnik ceny do przychodów spółki wynosi 12,6. Średnia w tej podkategorii wynosi 6,8. Ocena wskaźników relacji ceny do dochodu w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii tolet minus 0,5 PKT. Przychody w ciągu ostatnich 12 miesięcy wyniosły 800 milionów dolarów. Przyszłe przychody w ciągu następnych 12 miesięcy nie są znane. Ocena wskaźnika prognozowanej sprzedaży w przyszłości w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii zła minus 1 PKT. Marginalizacja wynosi minus 89,8%, przy średniej w podkategorii minus 80,7%. Ocena marży sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami podkategorii dostateczna minus 0,5 PKT. Udział spółki w liczbie zatrudnionych w tej podkategorii wynosi 9,914%, co stanowi kwotę o 55% niższą od kapitalizacji rynkowej. Wysokość kapitału przypadająca na jednego pracownika spółki wynosi 4231 tysięcy dolarów, a dla podkategorii 2737 tysięcy dolarów. Ocena wielkości kapitału rynkowego przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dostateczna 0 PKT. Zysk na jednego pracownika wynosi minus 305 tysiąc dolarów. Ze średnią w podkategorii minus 323,8 tysiąc dolarów. Ocena zysku przypadającego na jednego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii tolet minus 0,5 PKT. Przychód firmy na jednego pracownika wynosi 335 tysięcy dolarów. W podkategorii 401 tysiąc dolarów. Ocena przychodów przypadających na jednego pracownika przedsiębiorstwa w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii tolet minus 0,5 PKT. Akcje na sprzedaż stanowią 23%, w porównaniu do średniej dla tej podkategorii wynoszącej 12,9%.
Wskaźnik RSI 14 pokazuje 50% poziom dla firmy Tempus AI Incorporated. Podczas gdy w podkategorii poziom RSI 14 wynosi około 56%. Aktualna cena akcji spółki wynosi około 58,67 dolara amerykańskiego. Konsensus cenowy dla akcji spółki wynosi około 64,92 dolara amerykańskiego. Przyjrzyjmy się tabeli zamówień, która jest dostępna, link w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera absolutnie wszystkie publicznie akceptowane decyzje w tym sezonie przez system informacyjno-referencyjny GURU.Markets. Dostęp do tabeli zleceń jest bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. W wyniku oceny Tempus AI Incorporated System pomocy GURU.Markets podjęto następującą decyzję. Otwórz transakcję na spadku po 58,66 dolara amerykańskiego za akcję. Zlecenie jest otwarte, ponieważ wycena spółki jest dość niska. Ocena organizacji opiera się na modelu oceny indeksie Akime. Zysk jest ustawiony na 37,89. Stop loss ustawiony jest na 79,43. W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss. Następnie zlecenie zostanie automatycznie zamknięte po zakończeniu handlu 6 lipca 2025 roku lub w ostatnim dniu roboczym przed tą datą. Serce QGEN będzie głównym zleceniem kupna. Film o głównym zamówieniu został już opublikowany na tym kanale. W przypadku zamknięcia któregokolwiek ze zleceń głównego lub bilansującego, kolejne zamówienie jest ustalane po cenie ostatecznej. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i korzystanie z systemu informacyjno-referencyjnego GURU.Markets.